Ole, ole branie! Ale zabrał kija. Nie myślałem, że będzie większy, ale jest dobra ryba. Zdrowa. Przesiadłem się na te ufałki, a one się bardziej wyginają. Ale jest dobra ryba. Około pięćdziesięciu. Ryba bardzo żwawa, nie chce się pokazać do kamery, ale jest. Fajna już taka z czterdzieści osiem. Jaro przed chwilą strzelił pięćdziesiąt dwa kabana. Ale ja i cieszę się i z takiej. Piękna jest. Trochę zaczęło wiać, ale pod wodą nie wieje. Kolejna kluseczka. Ten może troszeczkę mniejszy, taki z czterdzieści pięć sześć centymetrów, ale również fajny. Branie podobne, bardzo agresywne. Zabrał wędkę bardzo szybko, gdzieś po dwóch minutach. Także te ryby są dzisiaj aktywne. Trzeba często zmieniać miejscówki do dziesięciu minut, piętnastu max. Jak nie weźmie, to po prostu iść dalej. Super. O ja pierdzielę, co tutaj się wydarzyło teraz? Ale dzisiaj są potężne brania. O, no, będzie najgrubsza. Najgrubsza kluska dzisiaj. Z pewnością. Pięć dyszek. <laughs> Hahaha, jest! Nie musiałem czekać długo na drugie branie. Dzisiaj już trzecie, ale na drugie z tej ostrogi. Teraz ląduje piękna kluseczka, taka już pod pięćdziesiąt centymetrów. Z centymetra może jej brakować, ale cztery osiem, cztery dziewięć ma na pewno. Fajna już, ale brania są dzisiaj potężne. Udało się teraz nagrać coś wspaniałego. Idziemy dalej szukać klusek. Jest dzisiaj szansa na Złowienie naprawdę grubej, tłustej, przeogromnej mamuchy, ale no trzeba się nachodzić. Są dzisiaj ryby większe, aktywne, co mi się bardzo podoba. Ostatnio dużo było glutków, dzisiaj ryby większe biorą. Dlatego trzeba często zmieniać miejscówki, bo jak widać, jak jest, to wystarczy mu pięć minut i chleb zgarnie. Nie wiem, czy dalej pójdę, czy jest droga. Zaraz się okaże. I idziemy szukać kabanów. Już tak trzy ryby wyjechały, także jest super. Jak będzie miał się już skończyć, to, to jest dobrze, ale no jest młoda godzina, to jeszcze apetyt mam na jakąś kluskę. Idziemy. Jest kolejna rybka, czwarta dzisiaj, wszystkie podobne. Z czterdzieści osiem centymetrów już jestem razem z Jarkiem, ale zaraz i tak się rozdzielimy, żeby lepiej było nam obawiać ostrogi. A jeszcze trochę ich do łowienia mamy. Piękne branie nie nagrałem, znowu zabrał kija, identyczne jak poprzednie. Kolejna ryba, dzisiaj piąta już. No taki po czterdzieści osiem centymetrów, wszystkie ryby podobne, ta jedna taka była z pięćdziesiąt centymetrów. Puszczamy, yy, idę dalej, szukam tych ryb, jest dzisiaj szansa na złowienie ogromnego konia. Ostatnio dostałem pytanie, jaką wędkę mogę polecić na początek przygody z zimowymi kleniami. Z początku ultrafiolety miały bardzo wadliwy korek. No po dwóch sezonach on wyglądał tragicznie, praktycznie cały mi zszedł. Słabo to wyglądało. W tych U V-kach wiem, że zostało to poprawione. Ten korek wygląda inaczej. Ogólnie tak design tych wędek się nie zmienił. Zostały właśnie poprawione niektóre rzeczy, które były wadliwe w pierwszej wersji. Castmastery, takie dość grube te wędki. Podczas holu czułem się, jakbym na jakimś teleskopie holował rybę, dlatego się ich pozbyłem. Tam najbardziej odpowiadała mi długość czterysta dwadzieścia centymetrów. Jeżeli chodzi o stingery, bardzo budżetowe wędki. Można tym skutecznie łowić, ale nie ma takiej frajdy z holu jak na U V-kach. Wróciłem do U V-ek trzysta dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia gram. Jak najbardziej polecam te wędki.
Byłem pewny, że wszystko się nagrywa, cały hol. Nie włączyłem GoPro. Nie włączyłem GoPro, ale w sumie to jest nieważne. Zobaczcie, jaką fantastyczną rybę z trzcin wyjąłem. Mierzymy grubasa i grubas ma pięćdziesiąt cztery i pół centymetra. <laughs> Jest. Co tu się przed chwilą wydarzyło? Ja pierdzielę, słuchajcie, myślałem, że wszystko się nagrywa, a GoPro było wyłączone. Ryba wlazła mi w drugą wędkę. Ja pierdzielę, co to był za hol, ale na szczęście udało się za samą skórkę. Zobaczcie tego grubasa, czekałem na niego, latałem jak szalony, mimo że miałem pięć ryb na koncie. Latałem, bo wiedziałem, że to jest dobry dzień na konia. I zobaczcie, pięćdziesiąt cztery i pół. Piękny grubas, fantastyczna ryba, ale się cieszę, ale jestem podjarany. Pięknie. Mm. Czekaj, grubasku, do siebie. Pa, pa. <laughs> Emocje opadły. <laughs> Przyszliśmy tutaj z Jarkiem na kolejną ostrogę. Przez krzakuny takie przełaziliśmy, oblepieni cali w dziadach. Przychodzimy, Jaru nie ma podpórki, gdzieś mu tam wyleciała. Poszedł jej szukać. Jesteśmy na ostrodze, gdzie Jaro dzisiaj złowił rybę. Myśleliśmy, że nie robiliśmy tej mety, ale okazało się, że, że jednak tu siedzieliśmy. Także jest godzina piętnasta. Warto teraz jeszcze posiedzieć, bo o tej godzinie często wyjeżdżały konie. Idzie Jaro. Znalazłeś? Znalazł.
Pół części u ciebie na tamie, pół w krzakach.
A, no, no ale najważniejsze, że masz.
Czyli się wysunęła. Właśnie nie, bo bym nową kupił, bo i tak mnie denerwuje.
I co robimy? Idziemy jeszcze gdzieś tam spróbować dalej? Czy...
Możemy, będziemy zawsze bliżej samochodu, nie?
No, to jeszcze tam może przez krzaki przejdziemy, jeszcze zrobimy jakąś jedną, dwie tamy. I trzeba będzie spadać.
Chciałem się odkuć za tamten tydzień. Byłem blisko. Ale znowu skopałeś mi dupę. Już nawet większą rybę wymyśliłem.
Ile złowiłeś?
Że... No pięć.
jedenaście ryb dowaliliśmy dzisiaj. I kabana na koniec dnia pięćdziesiąt cztery i pół. I lecimy teraz do domku, do naszych kochanych, wspaniałych żon. Co się śmiejesz?
Na mnie rosół czeka.